Yo, gangsterzy, koniec karnawału, a my wjeżdżamy z grubej rury. Jak patrzę na to, co się dzieje na świecie, to mam tylko jedno pytanie. Co tu się odjechało? Ludzie sprzedają powietrze w słoikach. Generowane przez A I postacie naciągają innych ludzi. A influencerzy promują brokatowe jelita, nie? Internet oficjalnie zwariował, ale spokojnie, ktoś musiał to opisać. No i kto? Ja, Chudy Koksu. Bo jak nie ja, to kto? Napisałem kawałek, który rozkłada ten absurd na czynniki pierwsze. Więc startujemy z kolejną bitwą na wersję, nie? Dla tych, co jeszcze nie kumają, jak to działa, krótkie przypomnienie. Bitwa na wersję to muzyczna wojna, gdzie jeden utwór dostaje różne klimatyczne wersje i to wy decydujecie, która rządzi i która jest najlepsza. Wasza misja: wchodzicie na YouTube'ową playlistę tej edycji, słuchacie wszystkich wersji i głosujecie łapką w górę pod tą wersją, która najbardziej rozwaliła system. Piosenka nosi tytuł Co tu się odjechało? Mamy pięć muzycznych uderzeń. Wersja pierwsza piosenki Co tu się odjechało w stylu nu metal i hard rock. Nie ma litości, mocne riffy, szorstki wokal, energia. Jakby Limp Bizkit wpadł na melanż z Rammsteinem. Jeśli świat jest popaprany, to trzeba go wykrzyczeć, nie? Kto lubi ostre brzmienia, to na tym melanżu na pewno nie zaśnie.
Jebało, co z nami się stało? Rozum za zasięgi się dzisiaj wymieniało. Co tu się odjebało? Co z nami się stało? Głupotę w złoto się pięknie pakowało. Co tu się odjebało? Co z nami się stało? Serce za lajki tanio się sprzedawało.
Wersja druga piosenki Co tu się odjechało w stylu Hyperpop i DiscoPolo. Totalny odlot, wykręcone syntezatory, neonowe światła i wokal lata jak w kosmosie. Jeśli internet to cyrk, to niech ta wersja będzie klaunem.
Streamuje w sejmowym gmachu. Co tu się odjebało? Co z nami się stało? Matrix się zwiesił, z kodu się sypało. Co tu się odjebało? Co z nami się stało? Rozum za zasięgi się dzisiaj wymieniało. Co tu się odjebało? Co z nami się stało? Głupotę w złoto się pięknie pakowało. Co tu się odjebało? Co z nami się stało? Serce za lajki tanio się sprzedawało.
Wersja trzecia piosenki Co tu się odjechało w stylu Soul and R and B, bo nawet w chaosie można znaleźć groovy. Klimatyczny wokal, soczyste chórki i gitara, która buja jak fura na hydraulice. Jeśli świat oszalał, to trzeba wyluzować i patrzeć na to z dystansem. Styl, klasa i absurd w jednym.
Się odjebało, co z nami się stało? Rozum za zasięgi się dzisiaj wymieniało. Co tu się odjebało? Co z nami się stało? Głupotę w złoto się pięknie pakowało. Co tu się odjebało? Co z nami się stało? Serce za lajki tanio się sprzedawało.
Wersja czwarta piosenki Co tu się odjechało w stylu dance. Kiedy już nic nie ma sensu, to przynajmniej można potańczyć. Mocny bas, szybki rytm i beat, który nie pozwalał siedzieć na miejscu. Ta wersja jest dla tych, którzy lubią wrzucić tryb imprezowy.
Streamuję w sejmowym gmachu. Co tu się odjebało? Co z nami się stało? Matrix się zwiesił, z kodu się sypało. Co tu się odjebało? Co z nami się stało? Rozum za zasięgi się dzisiaj wymieniało. Co tu się odjebało? Co z nami się stało? Głupotę w złoto się pięknie pakowało. Co tu się odjebało? Co z nami się stało? Serce za lajki tanio się sprzedawało.
I wersja piąta, Co tu się odjechało w stylu PunkRock. Jeśli świat to burdel, to trzeba go rozwalić gitarą. Krzykliwe wokale, szybkie tempo perkusji i energia, jakby Offspring wpadł na Green Day na ustawce. Tu nie ma czasu na myślenie, tu się wali pięścią w smartfon i krzyczy.
Odjebało, co z nami się stało? Rozum za zasięgi się dzisiaj wymieniało. Co tu się odjebało? Co z nami się stało? Głupotę w złoto się pięknie pakowało. Co tu się odjebało? Co z nami się stało? Serce za lajki tanio się sprzedawało. Internet już płonie, bo ściema na tronie.
Więc jeszcze raz pytam, co tu się odjechało? Nie czekajcie, wbijajcie na YouTube i głosujcie, bo kto nie głosuje, ten potem płacze, że nie wygrała ta wersja, co trzeba. A, i jeszcze jedno, gangstery, wciąż możecie głosować jeszcze na poprzednie bitwy na wersję. NieMaLipyJestMelisa i Miej Wywalone ciągle czekają. Wszystkie wersje czekają na wasze decyzje, a tylko najlepsza trafi na listę przebojów HitAI. I pamiętajcie, kiedy świat odjechał w stronę absurdu, Chudy Koksu wbija i robi rewizję nurtu. Nie ma lipy, jest Melisa. Yo!